John Veltri, Naucz mnie słuchać. Naucz mnie słuchać, Panie, tych, którzy są najbliżej mnie, mojej rodziny, przyjaciół, współpracowników. Pomóż mi zdawać sobie sprawę z tego, że niezależnie od tego, jakie słowa słyszę, przesłanie brzmi: zaakceptuj osobę, z którą się spotykasz i wysłuchaj jej. Naucz mnie słuchać, troskliwy Boże, tych, którzy są daleko ode mnie. Szeptu tych, którzy utracili nadzieję. Wołania zapomnianych, krzyku udręczonych. Naucz mnie słuchać, Boże, samego siebie. Pomóż mi mniej się bać słuchania wewnętrznego głosu w najgłębszej części mnie. Naucz mnie słuchać, Duchu Święty, Twojego głosu. Wśród zajęć i w nudzie, w pewności i w wątpliwościach, w ciszy i w hałasie. Panie, proszę Cię, naucz mnie słuchać. Witaj. W nagraniu Podziel się życiem zaprosiłam Cię do uważności. Bycie uważnym to dostrzeganie, słyszenie, dotykanie, smakowanie, zauważanie tego, co w nas i wokół nas. Jesienna pora stwarza nam wiele możliwości w tym zakresie. Mnie bardzo cieszą barwy liści, ich szelest, łagodny powiew wiatru, chłód wieczorów i poranków, czyste niebo pełne gwiazd, smak kremu z dyni czy aromat korzennej herbaty. Dziś chcę skupić się na słuchaniu i jego owocach. Na tym, jak słuchanie Boga i ludzi prowadzi i uzdalnia nas do bycia dla innych, do służby. Od jakiegoś czasu uczę się żyć słowem z liturgii dnia i często z zadziwieniem odkrywam, jak bardzo pasuje ono do tego, co akurat przeżywam. Jak Bóg poprzez słowo odpowiada na moją codzienność. Niedawno w czasie liturgii w refrenie psalmu śpiewaliśmy: Błogosławiony słuchający Boga. A zaraz kolejnego dnia refren brzmiał: Błogosławiony ten, kto służy Bogu. To zrodziło we mnie myśl, że słuchanie prowadzi do służby, że ta kolejność jest tutaj kluczowa. Trudnie owocnie pomagać innym, jeśli wpierw nie słucham Boga, Jego zaproszeń, poruszeń, inspiracji, jeśli nie słucham najpierw innych ludzi, ich potrzeb, pytań, pragnień, zmagań, a także jeśli nie słucham samej siebie, tego, co dzieje się we mnie, w moim sercu, myślach, uczuciach.
Święty Paweł pisze, wiara rodzi się z tego, co się słyszy. A święty Jakub dodaje, wiara bez uczynków jest martwa. Ksiądz Krzysztof Grzywocz często mówił, że uważne słuchanie pomaga nam budować serdeczne i dojrzałe więzi, zarówno z Bogiem, jak i z innymi ludźmi. Słuchanie to przekaz. Jesteś wartościowy w moich oczach. Słucham Ciebie, ponieważ przeczuwam Twoją wartość. Warto słuchać tego, czym się dzielisz. Bóg, słuchając mnie, też mówi mi: Olu, jesteś wartościowa w moich oczach. Kocham Cię. Tak jak słucham Boga i ludzi, tak też kocham. Kiedy czuję się bezradna czy przytłoczona codziennością, a zostanę wysłuchana, wtedy łatwiej mi odkryć, na czym naprawdę mi zależy, o co mi chodzi. Łatwiej zaufać i poczuć radość i pokój. Doświadczam, że słuchający może być jak lustro, które wiernie odbija prawdę o tym, który przed nim stoi. To, co zrodzi się z uważnego słuchania, jest najcenniejszym odbiciem i odpowiedzią dla osoby, która potrzebuje wysłuchania. O ważności słuchania przypomina mi też symbolika twarzy. Mam jedne usta i dwoje uszu. Usta mogę zamknąć, ale uszy nie mają powiek, są jakby zawsze otwarte. Dar słuchania jest też bardzo związany z doświadczeniem ciszy i milczenia. Kiedy słucham, milczę. Jeśli nie potrafię milczeć i nie doceniam ciszy, nie będę umiała też słuchać. Moje ludzkie słuchanie rodzi się ze słuchania Boga w podwójnym znaczeniu. Bóg słucha mnie, a ja uczę się słuchać Jego. Nie słuchałabym Boga, gdyby On najpierw nie wysłuchał mnie. Inicjatywa jest zawsze Jego, wychodzi mi naprzeciw i zaprasza do słuchania. Nie ma takiego momentu w moim życiu, kiedy Bóg by mnie nie słuchał, kiedy by za mną nie tęsknił. Jest zawsze ze mną. Bóg mówi do mnie przez człowieka, przez osoby, które spotykam, przez to, czym one się dzielą. Słyszę Boga w człowieku i uczę się dostrzegać znaki Bożej obecności w jego życiu. Do tego zaprasza też święty Ignacy.
Słuchanie jest jak towarzyszenie narodzinom dziecka, które całe musi się urodzić. Wypowiedź też musi wybrzmieć i być wysłuchana w całości, do końca. Ucząc się na własnych błędach widzę, że szybkie przerwanie przez ocenę, radę, interpretację, wtrącenie własnego zdania bardzo zakłóca relacje. Ważne jest też przygotowanie przestrzeni na to, czym ktoś się ze mną dzieli. Jeśli całe moje wnętrze jest zawalone moimi przemyśleniami i sprawami, to nie ma tu już miejsca, by ugościć innych, by przyjąć ich takimi, jakimi są. Uczę się powierzać Bogu osoby, które spotykam, z którymi rozmawiam, których słucham. Boże, proszę Cię o światło i pokorę, abym umiała zostawić Tobie miejsce, abym umiała oddać Tobie głos w tych spotkaniach. Wejście w życie drugiego człowieka to zgoda na dotknięcie Boga w nim. Właściwa odpowiedź na sytuację osoby, która przychodzi ze swoim problemem, pytaniami czy troskami, jest często ukryta w głębi niej samej. Kiedy jestem dobrze i do końca wysłuchana, wtedy po pewnym czasie i zmaganiu najczęściej sama odkryję odpowiedź. A rozwiązanie, które dostrzegę sama i które przyjmę, przyniesie zwykle lepsze i trwalsze owoce niż to, które podsuną mi inni. Zobacz, Jezus nie dał Zacheuszowi rady ani polecenia, aby rozdał połowę swojego majątku. To Zacheusz, doświadczywszy spotkania z Jezusem w swoim domu, sam podjął taką decyzję. Czasem wydaje mi się, że Bóg w moim życiu milczy. Owszem, jest obecny, ale gdzieś daleko. Nie mówi do mnie, albo mówi tak, że nie potrafię tego usłyszeć. A potem w różnych okolicznościach uczę się powoli otwartości na Boga i Jego sposoby przychodzenia. Inne niż te, które już znam, czy których się spodziewam. Uczę się pozwalać Bogu być i mówić wtedy i tak, jak On tego chce, a nie ja. Uczę się trwać w Jego obecności, nawet jeśli towarzyszy temu nieraz doświadczenie pustki czy straconego czasu. W ciszy, na spacerze czy na adoracji odkrywam, że Bóg mówi do mnie bardzo osobiście i po imieniu. Tak jak mówił do wielu postaci, które znamy z kart Biblii. Do Adama, Abrahama, Samuela, Szymona Piotra, Zacheusza czy Marii po swoim zmartwychwstaniu.
Jestem bardzo wdzięczna Bogu i tym wszystkim osobom, które mają czas, chęć i cierpliwość, by mnie wysłuchać. Dziękuję też tym wszystkim, którzy mówią do mnie, dzielą się sobą i pozwalają mi słuchać tego, co dla nich ważne i trudne, i radosne. Dziękuję tym, którzy pomagają mi akceptować Martę we mnie, aktywną, działającą, choć czasem trochę sfrustrowaną. Dziękuję też tym, którzy uczą mnie postawy Marii, zatrzymania, obecności, zasłuchania, ciszy, bliskości. W Apokalipsie czytamy: Oto stoję u drzwi i kołaczę. Kto posłyszy mój głos i drzwi otworzy, wejdę do niego i będę z nim wieczerzał, a on ze mną. Karmiąc się Bogiem, czasem mam pokusę, by zostawić to doświadczenie dla siebie. A tymczasem, jak mówił kardynał Bergoglio tuż przed wyborem na papieża, Jezus puka do nas nie tylko od zewnątrz, puka też od wewnątrz. Puka od środka i prosi, abym pozwoliła Mu wyjść na zewnątrz, aby mógł dotrzeć też do innych, w moją codzienność, do świata, na jego peryferia. Maryja w momencie zwiastowania usłyszała Boży głos, rozpoznała go i przyjęła zaproszenie do niesamowitej przygody. Mimo wątpliwości była gotowa, aby służyć. Oto ja, służebnica Pańska, niech mi się stanie według Twego słowa. Doświadczona łaska była tak wielka, że Maryja od razu udała się z pośpiechem w góry do Elżbiety. Poszła, aby podzielić się tą radością. Poszła też po to, aby służyć Elżbiecie swoją pomocą w jej oczekiwaniu na narodziny Jana. Ta postawa Maryi, połączenie kontemplacji i działania, zainspirowała mnie 3 lata temu do zainicjowania pielgrzymki, którą nazwałam Z Maryją do Ain Karim. Wraz z przyjaciółmi wędrujemy latem z plecakiem przez Podhale, słuchając po drodze ludzi, których spotykamy. Po kilku dniach docieramy do Zakopanego, do gościnnego domu Ain Karim na Antałówce. Dom ten jest prowadzony przez Instytut Niepokalanej Matki Kościoła, związany ze Sługą Bożym, księdzem Franciszkiem Blachnickim. To bardzo wyjątkowe miejsce na wypady w góry, bo dom ma kaplicę pod wezwaniem nawiedzenia Najświętszej Marii Panny z Najświętszym Sakramentem, która jest otwarta przez całą dobę.
Jeśli trafi się urlop, kiedy dzień w dzień pada deszcz, to ten czas i tak nie jest stracony. Zamiast widokami ze szczytów gór mogę wtedy cieszyć się szczególną bliskością Jezusa. A czasem uda się połączyć dwa w jednym. Zdobywanie górskich szczytów i adorację. Z Antałówki jest już bardzo blisko na Kalatówki, do pustelni świętego brata Alberta. Opiekują się nią teraz siostry Albertynki. Wędrując nieco wyżej, trafimy do pustelni braci Albertynów. Tu każdego ranka w ich prostej i trochę surowej kaplicy możemy dołączyć do adoracji Najświętszego Sakramentu w ciszy. I uczyć się, jak mówił brat Albert, bycia dobrym jak chleb, który dla każdego leży na stole, aby brał, ile potrzebuje. Maryja uczy nas, abyśmy, tak jak ona, roznosili tę Bożą woń. Czynili Jezusa obecnym tam, gdzie jesteśmy. Bądź dowodem na istnienie Boga tam, gdzie jesteś. Jeśli nie pytają cię o Boga, to o Nim nie mów. Ale żyj tak, aby cię zapytali. Na koniec chcę podzielić się z tobą dwoma fragmentami homilii papieża Franciszka, które mocno zapadły mi w serce. Pierwszy z Niedzieli Palmowej tego roku. Papież powiedział wtedy: trudno jest kochać, nie będąc kochanym. A jeszcze trudniej jest służyć, jeśli nie pozwolimy, aby służył nam Bóg. Życie do niczego nie służy, jeśli nie służymy. Bo życie mierzone jest miłością. Życie jest darem, który otrzymujemy, dając siebie. Drugi to znany fragment z czuwania z młodzieżą na kampus Misericordia na zakończenie Światowych Dni Młodzieży w Krakowie w 2016 roku. Nie przyszliśmy na świat, aby wegetować, aby wygodnie spędzić życie. Przeciwnie, przyszliśmy, aby zostawić ślad. Przyjaciele, Jezus jest Panem ryzyka, tego wychodzenia zawsze poza. Aby pójść za Jezusem, trzeba trochę odwagi. Trzeba zdecydować się na zamianę kanapy na parę butów, które pozwolą ci chodzić po drogach, o jakich ci się nigdy nie śniło, ani nawet o jakich nie pomyślałeś. Pójść naśladując szaleństwo naszego Boga, który uczy nas spotykania Go w głodnym, spragnionym, chorym, nagim, w tym, który jest samotny. Tak to jest. Jeśli nie dasz z siebie tego, co w tobie najlepsze, świat nie będzie inny. To jest wyzwanie.
Dzisiaj Jezus, który jest drogą, wzywa Ciebie do pozostawienia swojego śladu w historii Twojej i innych ludzi. Czy pójdziesz? Co odpowiesz? Czy Twoje ręce i nogi odpowiedzą Panu, który jest drogą, prawdą i życiem? Co roku 5 grudnia, w Wigilię wspomnienia świętego biskupa Mikołaja, przypada Międzynarodowy Dzień Wolontariusza. Serdecznie pozdrawiam z tej okazji wszystkich wolontariuszy. Uczmy się wciąż słuchać, aby lepiej służyć. Życzę Ci owocnego czasu Adwentu. Dobrej drogi z Maryją do Jezusa. Niech Bóg błogosławi nasze marzenia.